Czwarty, 21:03. Wkręcić odpowiedni numer. Jesteśmy na stronie tak jak wujek Piston. Wrzucamy sobie tutaj linka, tak. Filtruj. Jest, jo. I jazda. Jak to wygląda? No i mamy winner Patryk M. Komentarz: biorę udział, dwukropek i nawias. Więc naszym głównym, że tak powiem, randomem jest kolega Patryk M. i prosimy go o kontakt z nami w celu sfinalizowania tej całej akcji. Patryku, oczywiście gratulujemy. Spoko, Patryczku, zapraszamy do kontaktu. Liczymy, że się do nas oczywiście odezwiesz i jedziemy jeszcze dwa nagrodę pocieszenia. No i mamy winner Piotr PP. Komentarz: biorę udział, dwukropek i wielkie D. Piotrze P., gratulujemy, jesteś osobą numer 2, więc no niestety nagroda pocieszenia i jedziemy po raz ostatni. Nagroda pocieszenia numer 2 wędruje do nas. Tonie Kubus. Komentarz o treści: piszę komentarze z konkursu. Tak więc w porządku, no cokolwiek to znaczy. Nie Tonie, kolego Kubusiu, tylko odezwij się również do nas razem z poprzednimi ziomami. Dajcie na siebie namiary, skrobnijcie do nas na ale pomarańczowo.
O.
Wow. W każdym razie tak, green screena musimy to zrobić na zielono, przemalujemy, żeby było...
No, mówiłam, że pomarańcz to nie jest dobry pomysł.
Pomarańcz to nie dobry pomysł, jak nagrywacie to nie... O, przyzumowało mi nawet, teraz już wiem, czemu taka ostrość była. Tak więc tych trzech kolegów poprosimy o kontakt z nami. Nie będę ukrywał, że najlepiej prosimy o kontakt poprzez stronę na Facebooku Skinder Garage. Skrobnijcie tam do nas na prywatną wiadomość i my zadziałamy w temacie i sfinalizujemy akcję. Tak więc gratuluję. Mam nadzieję, że takich akcji będzie więcej, że będziemy częściej takie akcje mogli organizować, żeby nie było ostatnio zapomniałem o tym wspomnieć, ale oczywiście też dorzucamy. Tak więc serdecznie jeszcze raz dziękujemy firmie Jack Motors za tutaj wsparcie i za przekazanie tych nagród, więc czekamy w takim razie na kontakt od Was i do zobaczyska.